Siemanko, z tej strony Toma i za, słuchajcie, 8 minut. Tu. O, 7 minut i 20 sekund. Restartuje się sklep i to właśnie, no. I zobaczymy, co będzie w sklepie, bo mam tyle gemów. I patrzcie w ogóle, co odblokowałem. Ruffsa teraz mam. No. W ogóle też odblokowałem kiełeczka. Ale za dużo nim nie gram. Ale Colette nie chodziło mi. I w tym sezonie <clears throat> no, będziemy maksować tego naszego pana, no, pułkownika Ruffsa. I tu widzicie, że mam gadżety do wszystkie z 8-bitowym wirusem. No to zagramy sobie chyba rundkę. Butterwick. Dobra, zagramy Butterwick. Akurat to jest jedyny safe. A, chyba powinien mieć teraz, o nie. Kurczę. Kurczę, po pole. Szybko. Oj, nie, lagi. Nie duszę tutaj. Idioci. Szybko. Trudno było. Trudno. Ale coś nowe. Za ile będzie? 70 dopiero. No to za godzinę, to zrobię sobie szybko to. Kiedy się kończy? Sklep? Za 5 minut mamy nowe oferty w sklepie. Okej. Chyba to nie było taki dobry pomysł zagrać Tarą. Colt? Colt? Jaka to jest marka? To Colt może być dobry. <clears throat> Na sejfy no bardziej się opłaca właśnie tą. Ojej, no tego serio, dlaczego mam takie lagi, halo? Sorry za te lagi, ale. O, okej, pięknie. Kurde, zapomniałem, że to jest hot zone. I w ogóle nie ma Ruffsa, jak jesteś, to tak. Ej, ja biorę, ja biorę, ja biorę.
Dobrze, dobrze gramy. I po wczorajszym filmiku informacyjnym mam nadzieję, że go widzieliście. Ja w ogóle mam widzów. O kurczę, kurczę. I słuchajcie, to będzie dokładnie filmik, gdzie będziecie mogli pisać komentarze, bo już wiem, jak to zrobić. Shit, ale gdzie się zabiorę? O nie, mam 71%, 34, ale chyba my to powinniśmy wygrać. Nie, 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 nie. <coughs> Może. Które? Nie walcz lepiej ze mną. <laughs> Ktoś mnie w ogóle ogląda. Jestem popularny. Ładnie, ładnie. Dobra, ktoś mnie ogląda. Kiedy za jeden dzień? O, może mam nie przeszkadzać. Kiedy jest? 2 minuty. Rus. Bernard. Bernard nie jest. Nie. Marcelek, Bernard. A Bernard już u nas był. Lasy, witaj Lasy, witaj Danity, Marcelek. Dobra, to już zrobiłem. Dzięki, gratulacje Interplana. Okej, kurczak. Nie. Siedzę tu, bo chcę nowe oferty. No to dobra. No w ogóle gracie tym skinem kolorowym, tym Challenger, to macie bardzo duże lagi i to jak gracie z tym, z Bibi, to macie lagi przez tą piłkę. I nie tylko.
No. Dobra, spadam. Kurde. W ogóle Star Power. Minus 5. Da się wytrzymać. Kiedy jest w ogóle następny? Za 19 dni. Ej, panie, panie. No, niedługo mam. Minuta 6 sekund. Czekaj. <clears throat> Bo w ogóle mam 3. <clears throat> Przepraszam za ten katar, ale nic nie mogę za to poradzić. No, za parę puszek mam ten. Dokładnie za 40, 249 puszek mam ten. 3000, 13 tysięcy puszek. Więc spoko. Spoko, spoko. Okej. Mhm. Nie, lagi. Lagi. Halo, co z tymi lagami? To akurat mnie przestraszyło. Ale chyba tu siedzimy tak z... No. Tak! Oferty! O, skrzynka za darmo. Fidget spinner! Nie. Nic. Szkoda. Elbron albo ta. Okej, to teraz jest trudna decyzja. Elbron? <clears throat> Muszę się zdecydować, bo to jest tylko raz. Trudno się zdecydować. Ej, ale serio trudno się zdecydować. <clears throat> Dobra, wytestowaliśmy Elbron. No, mam jeszcze fidget spinner do kupienia. A, mogę przecież Franka. Kupię sobie w ogóle fidget spinner. Spoczko będzie. Okej, dlaczego? <clears throat> Jak ona wygląda se? Ja cię, to będzie taka trudna decyzja.
No nie, to jest trudne. Ale chyba wolę El Brown. El Brown jest lepszy dla mnie. Tak. No w sensie mamy wszystkie, nie? Ale kupuję El Brown. <clears throat> Ciuk, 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 jest. I mamy El Brown. Ile mamy gemów? 25. To nieźle. To nieźle. No, nowe wydarzenie zapomniałem. Kiedy będzie? Na 27 minut, Jezus. Zadymia. Jest spina spoko. Nie. Jest z El O, to jest. Pyk i pyk. O, jest taki słodki. No, chyba to jest koniec dzisiejszego odcinka, bo akurat nie wiem, po co jest ten odcinek, ale no tak, dlatego, bo kupiłem sobie to. I zagrałem w dół. Solo, solo. O, ale on jest słodki, ten albornik, bo jest taki brown. Da, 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 da. Zrobię z nim sojusz, jak chcesz. Kurde, nie chcę. Mhm. To będzie się czasami pojawiać i za niedługo się ten filmik automatycznie kończy, więc tak to jest niestety. Ale w sumie mogę. <clears throat> Ktoś tu w ogóle nie zabrał tego. Lol. Nie, mamy to. To jest dobra idea. Uwierzcie mi, to jest dobra idea.
Hmm.